Między tymi choinkami tutaj jest. Leży, biało ma. Leży.
Mhm.
Halo? Dziewczyny.
Jedź prawą. Szeroko prawą.
Przed nami jest.
Mhm. Do strefy najpierw. Czekaj, tutaj.
Biało ma.
Leży jeden.
Lewej.
Dobra, tutaj jest ostatni. Na, przed nami. Chodź tutaj, łobuziaku.
Jedzie na tym.
Pytanie brzmi, gdzie ja jestem?
Brawo. Navi odebrała telefon. <laughs>
<laughs> Tutaj jesteś. <laughs>
To, to lobby, tak? To Biedrona ma być.
Lobby.